Elwo, witam was w moim odcinku po bardzo długiej przerwie i w dzisiejszym odcinku z okazji Halloweenu pogadamy sobie o prawdziwym potworze. Słuchajcie, z okazji Halloween pogadamy o potworze, a ja jestem Ciukuś Pentary i słuchajcie, od razu ostrzegam ludzie, którzy nie lubią kidosów, najlepiej żebyście sobie stąd poszli. Ja też nie lubię i teraz żałuję, że kiedykolwiek wszedłem na platformę YouTube. Tadam! I w sumie to na początku może się to wydawać zwykłym kanałem YouTube. Tak w ogóle fajnie, że w końcu ma zdjęcie profilowe. Ale słuchajcie, problem jest w tym, że słuchajcie, wejdźcie sobie w ten filmik. Ogólnie to ja mam YouTube Shorts, bo ja jestem twórcą YouTube'a, hehe. Słuchajcie, wejdźcie sobie tutaj. I słuchajcie, rozwincie sobie tutaj. I rozwincie sobie to, poczytajcie. I słuchaj. Zobaczcie sobie to, przeczytajcie i zrozumiecie. Tam są argumenty w stylu mam więcej subów od ciebie albo mam koronawirusa. YouTube it's family friendly content, it's not virus, to jest mój angielski. Słuchajcie, i wejdźmy sobie jeszcze raz na ten kanalik i słuchajcie, zacznijmy od operacji usuwanie internetu. Już troszeczkę lepiej, już. Okej, no i wejdźmy sobie tutaj jeszcze raz. I słuchajcie, i jakby ogólnie ona tutaj na przykład obraża swoich własnych widzów. Czekaj.
Nu, nu, nu. Nie naciska. Sio.
Słuchajcie, to jest totalnie hejterskie, to jest totalnie niefajne, bo tutaj nie można obrazić swoich widzów na filmach. W sensie nie widzów, ale to jest głupie, obrażanie jednej osoby za jakiś komentarz. To jest takie głupie.
I słuchajcie, no kanał po prostu ma argumenty żywcem wyjęte z nie wiadomo skąd, słuchajcie, mam nadzieję, no jakby, słuchajcie, korzystanie z usług YouTube'a na nielegalu wystarczy. Jakby trzeba mieć 13 lat, żeby móc nagrywać na YouTube. Walić to, że Klipi ma 12. Słuchajcie, ja tutaj, trzeba tutaj wszystko, to jest, nie powinno tak być. Słuchajcie, dlatego robimy murem przeciwko kidosom akcję i dlatego też, słuchajcie, musicie nam pomóc w tej oto bitwie komentarzy albo jeszcze w filmie tym, nie, czekajcie, w tym możecie też pomóc chyba Klipiemu, już tutaj wam powiem. Tutaj możecie wesprzeć i słuchajcie, możecie sobie wszystko poczytać, możecie powspierać niektórych, polecam i mam nadzieję ogólnie, że kanał w końcu zniknie. O, tego dalej nie ma, kozak. Słuchajcie, mam nadzieję, że ten kanał zniknie stąd. I słuchajcie, musimy się go pozbyć, musimy stanąć murem przeciwko temu wszystkiemu. My tutaj jako wielkie, patriotyczne, totalne koksiki Ciukusia podbijemy ten kanał. Słuchajcie, musimy to zdobyć, bo wtedy dostaniemy, zobaczcie ile punkcików dostaniemy, 16. I słuchajcie, więc to jest totalnie koksikowskie i też zachęcam do subskrybersowania mojego... Jak można nie umieć napisać Squid Game? Słuchajcie, wszyscy wiedzą, jak napisać Squid Game. Jak tak można? Słuchajcie, stajemy... Przepraszam cię. Stajemy murem. Stajemy murem przeciwko temu kanałowi. To jest najgorszy kanał świata i słuchajcie, musimy się go pozbyć. Stajemy murem przeciwko jemu. Słuchajcie, pokażmy mu moc Ciukusia. Pokażmy mu, że Ciukuś dynka to jest jednak koks dynka. Musimy wklepać mu, więc słuchajcie, czekajcie tu już. Więc słuchajcie, zdobędziemy ten kanał i wspierajcie tutaj komentarze, wspierajcie albo sami sobie zobaczcie, to zrozumiecie, o co chodzi z nielubieniem tego kanału. Polecam też subskrybersikować mój kanał, ponieważ powoli, za niedługo ominiemy Klipiego w subskrybersach. No może trochę nam to zajmie, ale patrząc po jego przyroście i naszym, musimy go ominąć, słuchajcie. Musimy to zrobić. Oczywiście subskrybujcie go też, bo kanał mu umiera. A wspólnie z nim, ogólnie też teraz, jako już jest końcówka filmu, chcę wyjaśnić, dlaczego mnie na YouTube nie ma i Klipiego też może nie być raczej, on chyba nic nie nagrywa. Słuchajcie, no on chyba nic, on nic nie nagrywa.
Więc słuchajcie, na razie się nie dziwcie dlaczego, ponieważ wspólnie robimy duży projekcik. Słuchajcie, więc to jest super projekcik i ogólnie jako iż pewnie oglądacie ten film o 12, to herbatkę sobie pijcie. Nie no, słuchajcie, jakby musimy rozwalić ten kanał. Murem! Murem! Podbijemy go! Słuchajcie. Zobaczycie, z okazji Halloween wspólnie z Klim zrobię wam wielki projekt. A teraz słuchajcie, takie spóźnione trochę, bo się zajmowałem innymi rzeczmi. Tutaj wszystkiego najlepszego Clippy, bo wiem, że twój kanał miał urodziny. Wszystkiego najlepszego PewDiePie'owi, on też miał urodziny. Oraz szczęśliwego Halloween, którego już nie ma. I słuchajcie, jeszcze pójdziemy w takie specjalne miejsce z okazji Dnia Wszystkich Świętych, żeby odstawić znicz.
Look into his eyes. Now tell me how you feel inside. Alright. Then my eyes, they tear up every time I'm time. And here's why.